Gwizdek sędziego pana Jarosława Chmiela rozpoczął spotkanie 1/16 Pucharu, remis Pucharu Polski. Stal Sanok kontra Widzew Łódź.
Znaczy nie, nie ale na pewno
I jakże dobre i niezłe widowisko, które pokazali zawodnicy przez pierwsze 3 kwadranse.
Sprawdziliście kolejną niespodziankę w Pucharze Polski.
Rolniczego.
Jak długo jeszcze?
No zobaczymy. My gramy sobie na luzie, więc oby do końca.
Podkarpacki Bank Spółdzielczy oferuje rachunki osobiste z debetem dostępnym od ręki.
A dzisiaj zaskoczył was Widzew tą słabą grą?
Rachunek student bez
Czy spodziewaliście się, że oni tak
Wie pan, no
opłat w okresie wakacyjnym,
przyjadą?
myśleliśmy, że pokażą coś więcej.
rachunek junior bez żadnych opłat.
No grali w sobotę mecz ciężki, no ale to w końcu pierwsza liga i
Do każdego rachunku karta płatnicza. W ofercie również karta
Wy też graliście ciężki mecz na waszych
my też
kredytowa.
warunkach.
graliśmy ciężki mecz, dlatego nie można ich tłumaczyć, no.
PBS to również szeroka oferta usług bankowości elektronicznej, dzięki której możesz zarządzać swoimi
No nie zaskoczyli nas praktycznie niczym, nie mieli żadnej sytuacji, tak można powiedzieć po prostu.
Lista życzeń na następną rundę?
środkami z każdego miejsca z dostępem do internetu.
Oj, trzecia liga, żebyśmy weszli do trzeciej ligi,
Legia. A na
Atrakcyjna oferta
oczywiście.
następną rundę Pucharu Polski?
dla osób fizycznych i podmiotów
Lech,
Oczywiście
gospodarczych.
Wisła,
Lech, Wisła.
Korzystnie oprocentowane rachunki walutowe w
Legia.
No, lepiej Lech albo Wisła.
Podkarpackim Banku Spółdzielczym.
Legia już była, tak?
Tak jest.
Kompleksowa obsługa transakcji handlu zagranicznego dla
Teraz trzeba kogoś innego zbić.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.